Cześć widzowie, z tej strony SNAMI, ze mną jest Fikusek i Cody,
Już zacząłem. Siema.
Siemka.
aka Gabryś, aka, aka streamer Discorda.
Tak, to ja.
<laughs>
Dokładnie.
Choć dzisiaj nie streamuję.
Ej, czekaj, bo on ten.
O, rupiecie dałem.
Czym mogę służyć?
O
Doktor Zir mówi,
A ty
cholera, zapomniałem, że to był
że wie, gdzie szukać
misję zrobiłeś.
quest zrobić.
tych tam w...
A to jest misja!
Ta, to jest misja główna.
sprinterów. Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
To nie jest gówno chyba.
A
No.
A on tylko nam pewnie poda miejsce.
tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają.
W sumie.
A to nie jest
Ta.
Tu,
chyba gówno.
To jest główna.
tu i tu.
No ja miałem odpalone człowiek masce.
Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
No, no patrz, tu, tu i tu. No fajnie, że my na to patrzymy w ogóle. My po twarzy wiemy, gdzie on na mapie pokazuje, nie?
Mądra maksyma, dzięki.
No, no.
Tu, tu i tu, gościu. No, wszystko wiem! Jaka fajna...
No właśnie się dowiedzieliśmy.
Ja chciałem ten, od niego rzeczy. Kij do krykieta dał chłopie.
Ja też.
Easy. I...
Sprinterzy.
O, pokaz... No właśnie, też mi się to pokazało.
No. Wchodzą tylko nocą i trzymają się swoich ter... Wychodzą. I trzymają się swoich terenów łowieckich, które masz na zaznaczone na mapie. Jeśli chcesz na nich zapolować, zachowaj ostrożność, łatwo je wystraszyć, a uciekają bardzo szybko. Obszar żerowany sprinterów jest zwykle broniony przez przemieńce, ty, czyli te hardkorowe zombie. Aha, pominąłeś mi to.
Tak, koszmary.
Nie, nie wiem. Obszar żerowania sprinterów jest zwykle...
Nie. Się włączyło, nie wiem czemu.
No, dziwne. Obszar żerowania sprinterów jest zwykle broniony. Dobra, no użyj petard, żeby odwrócić ich uwagę. Ja petardami będę do nich walił. Dobra, chodźmy stąd.
Ktoś ma petardę w ogóle?
Nie, ale ja bym...
Ja mam.
Znajdź człowieka w masce
Okej. Weź...
Co tam, Spike?
gazowej, pomóż nam.
Dobra, jest misja poboczna tego.
Gdzie to jest?
Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
O, Ka... Spike to jest, nie Karim. Pomyliłem go, bo mają podobne głosy według mnie. Ej, czemu mi kałacha wyciągnęło? Halo, kij do krykieta wolę. Znaczy, no, nie ma mamo do kałacha.
Ja mam nogę od stołu. Ja się czuję, jakbym miał inne rzeczy teraz, nie? Niż w ostatnim odcinku.
E, no jest trochę tepło. Zawsze tak jest.
Uratuj ocaleńca. I za to nie ma osiągnięć czasem?
To bierzemy go, ratujemy, bo po drodze.
Nie wiem, ale można to zrobić, bo to jest fajna misja.
Po drodze jest.
Hajs jest.
Może nam coś da ciekawego.
Wow, ale miałem laki teraz, bo bym został pożarty przez zombiaki. Ale miałem laki. Kumasz jak rapuję, ja tego nie czuję? Chłopie, są rapy na YouTube lecą. Fajnie, że jak w ogóle kogoś trafiłem, nie? U Kordiak mi zabiera fragi.
Jeszcze Fabianowi pomogę.
Gdzie on ratunku krzyczy? Gdzie on jest?
O.
On tutaj, siema chłopie. I on niby prosi o pomoc, patrz, jak on jest zamknięty za kratami.
No.
No i temu właśnie prosi o pomoc.
Osiągnięcie, postęp.
Też.
Siedzimy w tym samym. A czy nie jest osiągnięcie? piętnaście osób takich trzeba. Dobra, on mi dał sto dwa dolce. Ej, tyle mam życia w Last Day on, on Earth. O Jezu, teraz ludzie, którzy grają w te gierki. Jest jeszcze gierka Walking Westland Survival, coś takiego. Spokojnie gram w obie, to nie jest tak, że jedna według mnie jest lepsza, obie są fajne, bo są tak skopiowane, że w sumie to jest to samo. E, wy nie wiecie, o co chodzi, ale mogą być widzowie, którzy wiedzą, o co chodzi. Dlatego nie chcę, żeby była
Albo...
Cholera, ja nie wiem, gdzie tu przejść.
jakaś wojna, że ja lubię tylko Last Day on
Albo nie.
Może tutaj.
Earth, nie?
Chyba tutaj możemy wyskoczyć. Tak.
Nie wiem nawet, która gierka kopiuje od której, ale wyglądają prawie identycznie.
Wow. I ci chłop na głowę skoczyłem. No Westland Survival to gra.
Tutaj jest ten żygacz chyba, wiecie?
A ja czemu są zieloni brzydcy?
No to jest śmierdzące.
Weź to stąd. Ja ich nie chcę dotykać. <laughs> Zieloni brzydcy, weź.
Są toksiki.
Ej, tu jest ten do otwierania dużo radiowozu. Pamiętasz, Fikusek, to miejscówka?
No.
To co? Bawimy się w to?
A masz wytrych?
No mam. A to generalnie trzeba przebiec przez ten most. Nie, tam jest most chyba przechodzony. Przechodzony, tak. Tak się mówi. Mosty przechodzone.
Nie wiem, nie słyszałem, żeby tu się chodził.
Dobra, lecimy dalej. W drodze powrotnej może się uda.
Tam jest jakiś zombie dziwny.
Ta? Tego zostaw.
To jest ten żygający.
O! Dostał po wordzie.
No właśnie o tych spadkach mówię, a nie wiem co.
No to gdzie są spadki. Dobra, ja mam teraz czterdzieści F P S ów, daj spokój.
Ale ja mam pierwszy raz na tej grze. Spadki.
No, ja miałem też, mówię, pierwszy odcinek był spoko, drugi to już było na odcinku nawet już krzyczałem, że halo, co
Dobra. Tak.
Za kim ja w ogóle biegam?
zgrane.
No to, dobra. No nic.
Czemu ja w ogóle... Czekajcie na mnie, ja zginę sam.
Samą sesję robię.
Przecież jesteście lepsi.
Tutaj musimy zejść na dół jakoś.
No.
A to nie są te rady wody? O kurde. Dobra. Nawet H P nie miałem.
Nie, radiowozy były w poprzednim tunelu.
Patrz, Fabian, co się dzieje.
Mm.
Radiowozy były w poprzednim. Ale to mogą też być, nie? Przeskakiwanie zombie polecam.
Nie mam tej umiejętności nawet.
No to daj. No nie jest droga.
Jak będę miał możliwość, to tak.
No jest od razu.
No Jezu, jakbyście widzieli tyle zombie, to czy byście kurde stali czasem w miejscu, bo nie możecie biegać?
No.
Ja bym nawet jakby mi nogi odpadły, to bym biegał.
E, nie. No ale kurczę, każda gra ma swoje zasady.
Ej, policja!
Nie możesz biegać i koniec.
Ona jest chyba otwarta.
Tak, that's right. E, a ja straciłem przez to życia trochę. No co jest? Ej, to jest głupie.
A, i trochę więcej. I co my myślimy? A tego chłopa w masce.
Wiecie, że jak was zombie, jak was złapie zombie, nie? To trzyma, trzeba trzymać F, nie? Bo kuźwa, jak nie, to was damage zrobi, nie?
Tak.
No to trzymam to E, klik, w sensie spamuję to F i ten.
Tak. Było.
I kuźwa, niby go
I dobra.
Ej, chłopaki, tutaj są trzy, ej, tutaj są trzy skrzynie.
wywalam już, ale i tak mi da.
Jedna, dwie do otwarcia są.
Dobra.
Ej, tu jest ten, jesteśmy, to jest safe house generalnie tego typa w masce.
Wytrychem. Tak, tak. No, Fabian sobie wziął średnie drzwi chyba.
Ja mogłem, ja miałem to otwierać, a jak zrobisz osiągnięcie, to oficjalnie ja zaczynam otwierać skrzynki, kumasz? Chłopie? Fikusek?
Ale jeszcze zrobiłem to może to osiągnięcie.
To wypierdzielaj!
A nie, jednak nie.
Masz postęp teraz?
Ej, nie mam wytrychów.
No mam postęp, a...
O, sakiewka. Ja mam wytrychy, dobra, dawaj to.
Ja dostałem gówno ze skrzyni.
W sumie ja sobie te wytrychy stworzę teraz. Na szybkiego. Żeby mieć chociaż trzy.
No i znowu to samo, w połowie się zrobił i nie doleciał dalej.
Teraz w ogóle tego nie było.
SNAMI zaraz wytrych pęknie.
<laughs> Niewidzialny wytrych, Fabian, patrz.
Kurde.
Nagraj to.
Otworzyłem! Teraz mnie nie strollowało.
On to magią, kurde, otwiera jakąś.
No to teraz, no właśnie.
I pałkę dostałem teleskopową i sakiewkę.
O, młotek stolarski.
Dwie sakiewki tu były. Chłopy, hajsu i hajsu.
Ja dostałem fajną broń.
Dobra, ej.
Y, kto...
Co jest?
No właśnie.
Co za łeb.
To jest safe house chyba.
Nie?
Nie wiem.
I to jest skrzynia kolejna.
No to otwieraj, ja ten... I razem jej nie będziemy otwierać. Mam jeszcze pięć wytrychów niby. Ja zapominam, zapominam o Q naszej postaci. Ej, chodźcie tu. Bo tu chyba trzeba...
Y, wiecie co, chyba wiem, gdzie jest tutaj wejście do chłopa.
No ja też, więc... Chodźcie tu. Oczekiwaj na pozostałych graczy. Idziecie? Idziecie?
Ej, tutaj jest jakiś dziennik bojowy.
Idziecie?
Kurde.
Idziecie?
Czekaj.
<laughs> Ej, Koldia, gdzie ty jesteś? Jaki masz dziennik bojowy? O, w tym aucie można przeszukać! Aha, to fajnie.
No.
Co tu się dzieje?
O, Fabian otwiera skrzynię kolejną.
No jest dziennik bojowy, ty w, w bagażniku zielonym, Fabian, masz.
Mhm.
On tu...
Ale chuj, kurwa, nie?
Dobra, weź przestań to robić. Już. Może ktoś inny da radę. A jakie to jest? Trudne, łatwe? Średnie?
Średnie.
Nie wiem, ale w połowie mi pękło.
To... W...
Dobra, mam otwarte.
No jest!
Gdzie się to kurwa kraftuje w ogóle?
Ej, zawsze jest tak... Ej, weźmy róbmy tak, że zawsze pierwsza osoba najpierw, nie, niech robi, niech złamie wytrych i druga, nie? Bo druga zawsze się udaje. <laughs>
Ej, gdzie są te ekwip... Nie ekwipunek, tylko jakby crafting.
E, crafting masz? No pod i.
Pod I i masz tam plany.
Dobra, chodź tu, Kordiak.
Jestem.
No to ty, fikusek. No chodź tu. Później co zrobisz, please.
Ja robię, że odcinek był dłuższy.
No, no.
No kumam. Dobra, chodź. Bo będzie za długi.
Stój!
Gdyby Shakur nie chciał gości, Shakur nie uszkodziłby płotu w wiosce rybackiej.
Co? O czym ty mówisz? To nie był Shakur, to był człowiek w masce.
To ty jesteś człowiekiem w masce.
Daj tą broń.
Ja? Zwariowałeś. Dlaczego tak myślisz?
Bo nosisz maskę przeciwgazową.
Z...
Ktoś cię nabrał, kolego. Ten ktoś się podszywa. Specjalnie zakłada maskę, żeby wyglądać tak jak ja. Żebyś potem był zły na Shakura. Ale Shakur wie, kto to zrobił. Shakur widział go bez maski.
Więc twierdzisz, że to był ktoś przebrany za ciebie?
Ja patrzyłem zza skał. On nie widział Shakura, ale Shakur widział jego.
Niech Shakur lepiej mi
Ale my
Co było słychać?
powie, kto to był.
widzimy Shakura.
Nie, <laughs> moje informacje są zbyt cenne. Jeśli chcesz wiedzieć to, co wie Shakur, musisz najpierw coś dla niego zrobić. Wtedy ci powiem.
Ja się z tobą nie targuję.
Oczywiście, że nie.
Szakur mówi, co masz robić, a ty słuchasz. Teraz słuchaj Szakura.
A czego dokładnie Szakur chce?
Tu zaraz jest jezioro.
No, niedaleko faktycznie.
Worek z moimi skarbami wypadł z łodzi i leży na dnie. Musisz być jak ryba i popłynąć, żeby wydobyć go dla mnie. Idź, przynieś.
A on nie umie pływać, frajer chyba. I specjalnie łódź miał tutaj, nie? Do tego <laughs> miejsca.
Dobra, to pływamy.
To nie jest to jezioro, dobra, to jest rzeczka, to dalej jest.
Tutaj.
I Fabian nie podniósł tego z bagażnika. To jak będzie wracał, może znajdzie.
Co?
Mhm.
No właśnie, <laughs> to.
Zbierajcie roślinki, jak będziecie widzieć.
Ja nie widzę, ja nie zbieram, po co mi one?
Jaka roślinka?
Po co?
Bo one się później przydadzą.
Do czego?
Do planów.
Ale chodzi ci o...
Bo jak bronie będziecie ulepszać, to będą lepsze bronie, no nie? Tutaj chyba są wodorosty, jak dobrze pamiętam.
Dobra, szukaj łódki na dnie. Bo... Szakur jest Szakur. Szakurujesz to.
O, masz SNAMI. Chyba.
Co?
Jak zbierać kurde?
Ty jesteś w pobliżu, ty jesteś w pobliżu.
Ja się zaraz utopię, mam wiosło, gościu.
O, wiosło! <laughs>
Dobra, ja wypływam, kurde, chłopie. Tutaj to gdzieś jest, chodźcie, weźcie coś zanurkujcie, a ja zaraz się utopię. Wiosło było, to tam jest reszta pewnie, ale... Wow!
To jest.
E, jak to jest głęboko, chłopy.
No.
Ja pierdzielę.
Wypływamy.
Macie? Dobra, to ja już tam nie płynę.
A to jest łódka, no. A jak się te roślinki w ogóle zbiera?
O, wiosło się przeje. Nie wiem.
Pod E.
Ale jakie?
Ale ja nie mogłem.
Ja też. Ja jest tylko roślinki.
Ej, zrzut leci!
Jaki zrzut?
Zrzut! Samolotowy!
O,
Wylądował obok...
Ty, nawet...
rzeczywiście, widzę samolot.
Go, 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 go!
Idziemy tam, no.
Nawet koło nas.
Dawać!
Tak, tak, idziemy.
My jeszcze chyba zrzutu ani jednego nie wzięliśmy, nie?
No nie, to będzie pierwszy. Jak tak blisko, to trzeba brać.
A tu dużo punktów doświadczenia
Nazwa odcinka. SNAMI łapie zasuka zrzut.
SNAMI znalazł zrzut. P U B G grany, gościu.
daje. <clears throat>
Jaki... Dobra, subujcie kanał. No.
Otwieram. Dwie skrzynie.
Dobra.
Ło, apteczki. Pyk, pyk. Nie wiem, po chuj to.
I to trzeba zamienić kwatermistrzowi później.
Pyk i... Flary, co? To kozak. Przydadzą się na pewno.
Ej, przyjmujemy tą yy, bezpieczną strefę?
Nie wiem, ale na przykład w tym miejscu są mega spadki.
Dawajcie tam kogoś biją.
Ja mam trzydzieści F P S tu.
Obraniamy chłopa i dostajemy znowu osiągnięcie. A tu są ludzie!
A my nie oddajemy tej misji głównej? Aha. Z ludźmi będzie... Przyjemnie. Kogo mamy bić?
Chyba pomogę.
Nie tych pewnie.
Ej, przejmujmy tą strefę tutaj zaraz obok.
Co? Nie, chodź oddać mu to rzeczy temu maskowemu typowi.
I tutaj jest policyjka jeszcze bardzo trudna, to nie
Dobra, maskowy chcę, nie rzeczy. Szakur zdenerwowany być. No, chodźcie. Ludzie.
Tymczasem Fabian co robi?
No chodźcie.
<laughs>
No ale czemu my nie weźmiemy sobie safe house'u?
A to można później. Ej, to wy róbcie safe house, a ja policyjkę, ja?
Dobra. Chodź, Fabian.
Bardzo trudne. Nie uda mi się, wiecie o tym.
Czekaj, Fabian, bo chłopiec przed tobą.
On...
O, pięknie.
On tam żyje jeszcze ten?
Nie, już tak blisko byłem, bardzo trudne to jest.
Dobra, ja to zamknę.
Zrobiłem! Za drugim wytrychem, ludzie!
Ja co?
Wzmo- otworzyłem, otw otworzyłem bardzo trudną policyjkę, chłopie.
Brawo.
Jakiś łom i kajdan.
Chodź.
No, super rzeczy.
Weź, Gabryś, na minimapie zaznacz, gdzie on ma tą policyjkę.
Ej, weźcie to! Chodźcie tu.
Ja tu z tobą zaraz pójdę tam.
Dobra, to sobie znajdziecie. Jest.
Dobra, będzie strefa.
No.
Już.
A gdzie jest ta policyjka?
No chodź ze mną do góry. Skocz.
Kurde.
Tutaj. No i SNAMI tutaj chyba ją otwierał, nie?
Tutaj.
Nie tu, tam gdzie Koldiak jest, fikusek. Idź za Koldiakiem.
O, jest otwarta, no.
To jest w busie. Ja teraz otwieram kolejną, na średnim.
Chodź, Fabian, zobaczysz, co masz w środku.
Parara. Gówno. Totalne. W sensie dobra, mam niby broń, ale...
No jak na bardzo trudne, to tak powiem szczerze, useless.
Dupy nie urywa.
Chrońmy w ogóle SNAMIego, bo kurde ten zombie.
Ja zrazu, chłopie, luz. O! X D, dobra. Kolejne. Policyjki. Portfel, pięćdziesiąt dolców.
Ale gówno, ja pierdzielę.
Jeny bez kitu z gówno. Więcej zmarnuję wytrychów niż pięćdziesiąt dolców. Chłopie, chodźmy do tej misji. Gdzie jest twój kolega, chłopie? Ej, chodźmy do tej misji.
A gdzie jest misja? Dobra, tam.
Yy, tam.
Dobra, pierdzielę noże jakieś.
Bo tutaj ten chłop, którego przed chwilą uratowaliśmy, jest
Ej, dobra.
No, się leje z kimś, no. <laughs>
Niech się leje, no. Zapłacił nam. Chociaż ja nie odebrałem od niego nagrody, jak debil, okej.
Kuźwa też.
Ej, tu jest zielony ten samochodzik, nie?
Chyba.
To weź sobie z niego bagażnika coś, bo to nie wiem, co to jest i po co, ale... Ale weź!
jakaś znajdźka.
W bagażniku się trzeba wcelować, dwie rzeczy są. Fuck, Shakur. Wszyscy gracze. Fajną masz łódkę.
Jestem.
No, zna znajdźkę mamy hajs.
Mam twoją torbę. Nie mogłeś sam jej wyłowić?
Shakur nie umie pływać.
Mówiłem?
Daj najpierw worek.
<laughs>
Potem powiem, kto się pod Shakura podszywa.
Jeszcze piętnaście minut materiału, więc można drugą sobie zrobić.
W porządku.
No, też zwróciłem uwagę na to.
Chłop ledwo złapał.
Jak ona jest pusta?
No, to mi
Okej, Shakur, powiedz mi, co widziałeś.
No.
Mu się podoba, bo torebka jego mamy.
Najpierw podszywacz wymyka się z wioski. Jest bardzo cicho, jak prawdziwy szpieg. Potem nakłada maskę na głowę. Potem podkrada się z
W ogóle on ma, on
Prawie jak masno.
powrotem do bramy.
ma modyfikowaną tą broń.
Ale głośno, żeby go strażnicy zauważyli.
Zobaczcie kolbę.
Potem przecina skobel i ucieka.
No bo jest taki tylko ten.
Rozpoznałeś go?
Jak dla mnie to jakiś wariat.
Jest no, nowa kolba na to, co pozostało po starej.
Zupełnie nie jak Shakur.
Ale czy wiesz, kto to był?
Owszem, to jeden z rybaków.
Może tekstury się nie wyrenderował.
Nie, to jest
Ten, który przebiera się za
X F.
kolba i masz ten.
Shakura.
Jasne. Sprawdzę to. Z ciekawości, Shakur, co było w torbie?
Powietrze.
Moje czyste powietrze!
Aha.
No mówiłem, że puste.
Teraz znów mogę oddychać.
A nie chodzi mu o to coś, co on ma w masce?
No właśnie tutaj też tak moż,
Że takie
Może filtry, no.
filtry powietrza całe.
można, można myśleć na dwie rzeczy, ale ja mam wrażenie, że nie. Bo tych filtrów to nie może być tak dużo.
No, szczerze.
Żeby on mógł oddychać i tak cieszy, nie?
Jezus, trzysta metrów.
Easy.
Ale ja wiem, gdzie to jest w sumie. To jest ta wioska, co mieliśmy wcześniej.
Ta, rybacka, gdzie ten. A i mam najwięcej życia, elo. I dwie apteczki jeszcze. Wy to jesteście lamusy. I nie mam staminy. <laughs> Ej, tu jest jakiś gaz, nie polecałbym go dotykać. O! Ej, jak patrzysz w niebo, masz więcej F P S, polecam. <laughs> Cały odcinek biegając po mapie, ty.
No ja wiem, ja...
Ej, ja tak raz robię, nie? I ten patrzy w niebo.
<laughs> O, żygacz.
Chociaż jak patrzysz, chociaż jak patrzysz w ten most, to jednak i tak są lagi. Ej, obrzygał kogoś w nogę, widziałem.
No.
Ła.
Dobra, szybko do tej wioski, nie bijemy się z nikim.
Nie, w sensie...
Ej, to jest purchawa.
Ej, tu jest ten gruby, co wybuchał. Boomer.
Boomer! Ja skaczę na dół, co wy pizdy?
Dobra, przeskakuję.
W ogóle chciałem powiedzieć coś, ale już zapomniałem co.
No i o to chodzi, gram dalej. Dobra, ten typo coś chce, siema.
No ja...
Tutaj, fikusek, no.
I przeskakuję.
Ruszaj tyłek, chłopie.
Ile osób ma klucz do tej bramy?
Tylko kilka. Tom, Gursel i Musa.
Dzięki.
O, tu mamy zawężone trzy osoby tylko, nie? Do znalezienia jest. Dobra, każdy weźmie inną kropkę? Chociaż to chyba trzeba do jednej.
Tak, tak, ja idę do Gursela.
No i ja ten poszedł akurat tam. Ja wiem, czemu ty idziesz do Bursela, doskonale wiem czemu.
Bo on wie.
Co? Czemu?
Bo to on to zrobił.
<laughs> Wcale nie. O. <laughs>
O, no mówiłem. Ale przeszukaliśmy to w ogóle szybko.
On ma haksy. Ja nic nie zrobiłem.
Ej, szczerze, to on tutaj jest lodówka, której nawet otworzyć nie można.
No, weszliśmy tam i ten.
Co bieda.
Gursel tu jest.
Gdzie jest Gursel?
On
Już Romeo.
<laughs> Wariat.
sobie struga nogę nową, bo mu ją obecnie za karę.
Co mogę dla ciebie zrobić, Crane?
Uszkodziłeś bramę, Gursel. Wpuściłeś zarażonych do wioski.
Wiem, że to ty.
Ja? To był ten wariat w masce. Strażnik go widział.
Ktoś inny widział ciebie.
Kto? Gdzie on jest? Pokaż mi.
Jest jeszcze ta maska, którą znalazłem u ciebie.
Ty dziedzie.
No dobra, ale co niby miałem zrobić? Mieszkańcy nie chcą się opłacać Raisowi, a Rais robi się już niecierpliwy. Dlatego cię tu wysłał, prawda?
Pozwoliłeś, by zaatakowali twoich ludzi?
Musiałem jakoś przekonać ludzi, że potrzebują ochrony Raisa. No i plan zdał egzamin, więc o co ci cholera chodzi?
Bo Musa chce ukatrupić człowieka w masce.
I to ma być problem?
Tak, upewnij się, że tego nie zrobi, bo będziesz musiał wyjaśnić, czemu wpuściłeś zarażonych do wioski.
Dobra, dobra, pogadam z Musą i strażnikiem.
Czemu się przed...
U was się też przeteleportował?
Nie.
Mógł, mógł sobie powiedzieć, to nie, nie masz dowodów. S. Gdzie jest ten Musa?
Tu. A to my nie mieliśmy...
Trzy.
To nie miał on pogadać ze strażnikiem, a nie? Tak bez kitu. Przecież przed, przed chwilą tak powiedział, nie? Że mam pogadać z strażnikiem, żeby...
E, osobnik numer Gabryś?
Gabryś!
O, sorry.
Wiem, że narko fajne rzeczy, ale weź.
Przebierałem się. Fabian poszedł do góry.
Załatwione. Człowiek w masce nie będzie już wam przeszkadzał.
Zająłeś się nim?
Nie, to nie było konieczne.
Po tym, co zrobił?
Może ci się to nie podobać, ale mordowanie ludzi to grubsza sprawa. Jeśli uznasz, że tak nie jest, to będziemy mieli do pogadania.
Nie ma sprawy, <laughs> się tylko wściekłem. Nie krzywdzę ludzi bez powodu. Dzięki, że z nim pogadałeś.
Nie dla Raisa ta grubsza sprawa, nie?
No i kolejny poziom.
Dobra.
Postęp jakiś mam.
O, złap sprintera w nocy i zdobądź próbkę z... O, w nocy, już to widzę, nie? <laughs>
Mhm. Weźmy jakiś jeszcze quest typu, na przykład, nie wiem, bo widzę, że są questy typu kto zakręcił kurek.
Ale... Stąd!
O, to jego możemy wziąć, bo to jest taki dłuższy, poboczny quest.
Nie, krótkiego coś. I kończymy tego odcinka i next time.
Krótkie to jak krótkie, to niech będzie.
Ja bym stąd wziął, tutaj jest dużo tych. O, hak handel.
Ej, no w sumie tutaj jest dużo questów.
To co jest?
Nie wiem, ale sprzedaję rzeczy. Wow, ten wzmocniony łom za pięćset i pałka policyjna za pięćset, chłopaki. To było opłacalne, żeby to otwierać.
Dobra, ty masz misję, nie?
Co ja?
Nie, jakiś chłop. Koło tego Musela. Co ma niby misję chyba.
Żal, no. Tylko
Ej, pałkę policyjną.
Chodź tu.
musi sami.
Ja łom sprzedaję, pałkę zostawię, o, bo łom droższy.
Dobra, pało.
Co ja? Aha, dobra. Ej, idę zobaczyć, jak ten łom bije, co? Czekajcie na mnie chwilę. Wow, co ja podpalałem, chłopaki. Pałka, nie łom, no tak.
Dobra, dupa. Bla, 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 bla. Nie da się z tym pogadać, bo nie ma nikogo.
Czekaj, ja uderzę zombiaka i sprawdzę, ile on ten daje. Wow! Dobra, ta pałka policyjna jest pog! <laughs>
Chodź, Antarnet.
Tyk, jestem. No jestem, co wy robicie? Co tak długo? No hej, no! Na was czekać!
Czyli co konkretnie?
Radę ci da. Jeśli chcesz być dobrym biegaczem, powinieneś pomówić z wiedźmą.
Się tepać.
Tą kobietą, która twierdzi, że zarażeni jej nie atakują?
Ej, to ta z Wiedźmina.
To prawda.
Tak.
Na własne oczy widziałem.
<laughs>
Było tuż po północy, a ta starucha podeszła spokojnie pod bramę bazaru i
On to widział.
Ej, słuchaj to!
Tak było.
zapytała, czy może wejść.
Słuchaj to!
W okolicy byli zarażeni?
Wszędzie ich było pełno, ale jej zdawali się nie zauważać. Po prostu ich minęła, spokojna, jakby na spacer wyszła. Oczom nie wierzyłem.
Bo on- ona nie brała szczepionek na koronawirusa.
Powinieneś z nią pogadać. Przy twojej robocie mogłaby ci, bracie, pomóc.
Ej, on...
Jezu, czemu te wszystkie misje w tych grach to jest typu pogadać sobie z jakimś pajacem, no.
Nie, teraz masz po D. Tą misję musisz śledzić.
Jakąś krótką misję to nie wiem.
No weź tą misję, tylko śledź ją, włączę to śledzenie.
Ona będzie długa, szczerze. Możemy wziąć w sumie misję kredki dla dzieci, bo ona jest w miarę krótka chyba.
O, dla dzieci kredki będziemy robić. No.
A ile musimy biec?
O.
Do szkoły. Trochę daleko, wiesz, za most. O Jezu.
Biegać.
No to go!
Będzie dłuższy sens.
Co? Nie.
Albo po prostu zrobisz pauzę, no nie?
No.
W nagrywaniu.
Ale to można zrobić, że się widzimy w szkole w sumie, co? Fikusek.
Mogę, no.
To dobra, dawaj.
Dobra.
Widzimy się w szkole, kur...
Ja też już się rozpocząłem.
Dobra. E, krótki nóż rzemieślniczy?
Co powiedziałem Max?
Rzeźniczy? Nie wiem.
Okradamy policję. Tytuł odcinka.
O, bez kitu.
<laughs>
A tam z tyłu ta nie jest otw- Nie. Gdzie tu trzeba? Na front chodźcie. Na front szkoły. Front jest z tamtej strony.
Co jest? Się odbiłem od twojej bani.
Tutaj gdzie ja wejdźcie i przeskoczcie.
A to jest skrzynka. Otwórz. O, bez otwier- bez tego. Czekaj, skrzynka! Kawa, gościu, to stówę kosztuje.
Gówno.
Kawa, kumasz?
Chyba cięła tylko kawa była.
No nie, no serio. A co, a co ty miałeś?
Jakieś gówno.
No ale kawa stówę kosztuje. Dobra, jak to trzeba wejść? Na to ja.
Rzeczywiście, kawa.
Fikusek tylko tak nie unlucky miał. Jestem. O, ma ochronę ten chłop. Co tu w ogóle jest? Ty, tu jeszcze nie byliśmy.
Właściwie nie wiem.
Jest jakiś safe zone? Pogadaj z nim.
Wiesz co jest zajebiste? Ja sobie zrobiłem cięcie i bekłem i u mnie nie będzie tego widać.
Kodiak! No.
Chcę tylko
Słychać.
Haha.
porozmawiać.
To mnie posłuchaj. Pierwsza kulka idzie nad twoją głową, druga idzie prosto w nią.
Daj spokój, Edward. Nie chcesz chyba przegonić kogoś, kto może nam pomóc.
Nie przestraszy mnie ktoś wyglądający jak falafel.
Nie kłóć się ze mną, daj mu wejść.
To chyba nie on.
I ja z kartonem na głowie.
Wygląda na to, że Errol chce z tobą gadać.
Nie będzie kłopotu.
<laughs> No właśnie.
Wyglądam na zaniepokojonego?
Na przerażonego.
Spostrzegawczy jesteś. Wchodź, wchodź.
Jak się...
Dobra, bo ten na jakiegoś questa chce dać, a my tu po kredki przyszliśmy, kurde.
Co? Spider-Man, kurde, widzieliście? Ta. Taki nabuzowany, a my kredki mu ukraść.
Dawać kredy.
Notatka numer szesnaście, to też fajne.
Gdzie?
Są kredki.
Na stoliku.
A no.
Bierę.
Bier. Nagrywamy.
Zbieraj kred.
Kto tu wbił? Krystian?
Bongers.
Siema.
Nagrałem nagrywki.
A on może chce być na tych nagrywkach.
Ej, skrytka tu jest.
Dobra, gotowe.
A to jest skrytka taka... Ja chciałem w ogóle z tego hajs wziąć, a to jest skrytka nasza. I tak patrzę, ile tu jest rzeczy, nie?
<laughs>
Patrzcie ile strojów.
Mam to nagrane.
Właśnie też zobaczę, jakie mam stroje, ty. Ja, ile masz?
Daj kredki Kate.
Ile masz strojów?
Kuźwa.
Ja mam
To leci,
Kredki te.
atletę.
lecimy oddać te kredki?
Atleta. <laughs> Atleta jak wygląda.
W sam raz jak oddamy kredki, to możemy kwatermistrzowi oddać te rzeczy, no nie?
Biegacz, Jezu. Brudne ubranie, czyste ubranie.
Mi nie trzeba.
Blady upiór.
Gdzie jest ta Kate?
Ko- Colossal Kiwi Outfit.
No, w wieży.
Jezu, jak daleko.
Kornik, lichwiarz.
Lecimy tam.
Odparty ze, obdarty ze skóry. Oprawca. Sugar, super gwiazda.
Kurde, Fabian, tutaj było ten.
Co jest?
Toreador to jest spoko.
Tutaj była skrzynka średnia.
I Antarnet. Ja zostaję z Antarnetem, chłopie, to jest najlepszy
A co?
Otwieramy
Otwierasz czy nie?
skin.
ją?
Co? Mnie tam nawet nie ma.
A gdzie ona jest? Weź mi pozwól otworzyć, żeby osiągnięcie mieć.
Tutaj teraz. Tutaj jest.
Pozwól mu, ale nie daj. Prosto, nie?
<laughs>
Pozwalam. I takie, i by ci otworzył, nie? <laughs> To super by było. Ej, to jest kolejny plan! Zatrute pióro! Na tablicy.
Zatrute pióro, no. W sumie weź sobie to, Fabian.
Wow. Ty, jakie fajne kompy.
No.
Ej, idzie ci? Idzie ci?
Jak kurwa mać to się otwiera?
Idzie ci? A mówiłem, ja to robię. Ej, dawaj te kompy. Nie da się.
Ej, to się wytnie, co nie? To się wytnie.
Nie, nic się nie wycina, chłopie. Było już cięcie.
No.
Co to jest? Krótki nóż... Krótki nóż rzeźniczy. Ciekawe ile to... Czekaj. Pałka ma siedemdziesiąt cztery damage'a.
A skąd ty to wziąłeś? O, baseball!
Gdzie?
No tutaj w skrzyni.
A ja mam nóż do ściny tego? Nie wiem. Ale w każdym razie mam, mam fajne brońki i chciałbym to sprzed...
Ej, Fabian, wziąłeś ten plan, czy nie?
zużyć, a potem sprzedać.
Mm.
W ogóle to jest trzysta I Q.
Kurde.
Zużywasz i sprzedajesz.
Weź. Weź nie mów, dobra? Ja tu nagrywam.
Do kogo to jest? Do Martynki?
<laughs> Nie.
To do kogo?
Nieważne.
Można, można. Czekaj, siara, siara.
Co?
Gazrurka, chłopaki! Super loot. Otwieram skrzynkę.
Nie, to nie siara.
Średni.
Ej, trzeba znowu kogoś uratować. Tam biegnie.
Zabij żołnierzy Raisa teraz.
Polsko, bo...
To bierzemy się za nich.
Dobra, nie chce mi się. No to mi jeden wytrych, nie?
Zostawcie tego.
Ludzie. Jak wy tam wleźliście na autostradę, czy nie?
My pod spodem przeszliśmy.
Ja pierdolę się tam.
A ja po. O, się zjebałeś z góry, czy cię zabili?
Nie, miałem dwadzieścia H P i się zacząłem z nim lać.
Nie,
To jest ludzie Raisa, a nie Kodiak, o kurde.
pomagam.
Ej, poczekaj, bo to jest taki chyba system w tej grze, nie pamiętam. Ej, chłopie, mam broń. To tak chyba nie działa. Myślałem, że w tej grze jest taki system.
Aha, on chłop we mnie rzucił jakimś... Jakimś toporkiem. Nie, te ludzie Raisa mnie już irytują, nie?
Mnie też, dlatego.
Albo ta broń też mnie irytuje, to jest takie gówno, już wolę gaz różkę zwykłą, nie?
No ja mam broń, która ma dwa razy więcej damage niż taka gazrurka i to i tak nic nie robi, nie?
A nie jakiś nożyk.
Znowu go jeszcze...
W ogóle chłopy nas łopatą bije lepiej niż my jakimiś kurde
z-
Saperka to jest. To jest dobra broń akurat.
pałami.
Boże nie, umieram czterdziesty raz.
Ej, ktoś umiera, właśnie widzę jego H P. E, a mnie bije znowu zombie? Dziękuję, że mu przylałem w ryj. No i fajnie, pog.
Czemu ja tą gazrurką biję jak kuźwa idiota jakiś?
Nie wiem, ale... Zakończymy ten odcinek, jak ich zalejemy, co?
Przecież mi w ogóle...
A to będzie dłuższy, nie wiem.
Już mi w ogóle...
Dobra, nie mam staminy przecież, kurde, co ja robię. Przecież koniec z nami.
Zabiliście go?
No.
Drugi też!
Nice.
Jest! Ile expa! Pu- ten był pusty, kozak!
Średnio.
Ale weźcie jego saperkę na przykład.
Ten był pusty.
No ale fajne brońki mają.
Jak fikusek.
Przynajmniej. O, ten jest pusty.
Totalnie kozak. Dobra,
Ej, dobra, ale...
O, ej, bierzcie grzyb.
kończymy. Pożegnajcie się wszyscy.
Dobra, elo, elo, trzymajcie się widzowie,
Bierzcie grzyb.
Nara, nara, nara.
hejos!